Mały postój na obiad przy, przy pogranicznikach. Chłopacy, znaczy panowie celnicy, pogranicznicy, a może nawet wojsko, pytali się, czy coś nam trzeba, wody, piciu.
No wojsko.
Ale my mamy swój własny posiłek, mamy kiełbasę myśliwską, mamy one serki ze śniadania,
Serki, te, serki troszkę rozwalone.
mamy jajka też ze śniadania zawinięte. No i będziemy, będziemy sobie szamać, bo już pora obiadowa. O, a pan celnik niesie nam, wojskowy, niesie nam chyba jakieś posłanie. O, także ich gościnność.
Choose to Maroc.
Perfect.
Okay. You okay?
Ah, come.
Just no no just uh, that's
Ah, can you come and... Uh, ah, you
Nie może.
okay.
cannot.
Thank you, thank you very much.
Okay, shukran, sir.
Uh, Ramadan Kareem is uh, okay.
Ah, okay.
Goodbye. If you want anything, just tell me.
Bye bye.
Okay. I am here.
Thank you, Ahmed. No, podusie nam przyniósł. I będzie... Tamten chyba nam jeszcze śpiwór niesie. <laughs> Mamy chlebek typu chabza.
A cebulę chyba do Polski dowiozę.
Nie jemy cebuli?
No ale czekaj, kupimy jajka. Kiedyś zrobię jajecznicę z tej cebuli.
No proszę.
Tam są jajka w tych knajpach.
Trochę nieładnie z naszej strony, że jemy, bo jest Ramadan. E, chodź.
Nie może.
Do it for for uh,
Weź, weź, on nie może być nagrany, kurwa, Piotruś.
Shukran. Przynieśli nam kocyk. Zatrzymaliśmy się na takim punkcie celnym. Tu wojskowi urzędują. Młodzi żołnierze. Nie wiem, ile oni mieli. Z dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat. Zrobili tylko zdjęcie paszportów. Yy, powiedzieli, że jeżeli trzeba nam wody, czegokolwiek, to, to służą pomocą. Rozbiliśmy się z Adim tu pod drzewkiem. A panowie przynieśli podusie, koc. Bardzo, bardzo serdeczni i, i gościnni. Tak trochę nieładnie z naszej strony, bo jest Ramadan, oni w ciągu dnia nie jedzą. No ale przeprosiłem i o, oni też za bardzo nie mieli jakiegoś problemu. Pozdrawiam. Smacznego, cześć.